Ile pan, panowie w takiej straży wojskowej wyjazdów rocznie macie?
Kto liczy?
Co?
Kto to liczy?
Z pięćdziesiąt, sto, coś, coś takiego?
Dołóż, dołożyć trzeba trochę.
Więcej? Więcej. I, I czym się głównie zajmujecie? Na przykład poligony, ochrona, czy, czy, czy na, na czym polega tutaj zabezpieczenie?
Główna jurysdykcja teren poligonu, ale i jednostka i teren poligonu.
Jednostka też? Poza teren na przykład jednostki poligonu wyjeżdżacie?
Tak, jeżeli jest taka potrzeba, to jest porozumienie podpisane, że, że wyjeżdżamy.
Jeżeli jest potrzeba. Okej. Dobra, dobra. Ile on ma wody?
Dwa i pół tysiąca.
Dwa i pół tysiąca. O, zobaczcie. To jak pożarniczy. Jak pożarniczy. Mogę sobie wejść?